Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, witam pięknie.
W roku dwa tysiące osiemnastym przypadała, przypadał Międzynarodowy Rok Kobiet. W związku z tym dwa miesiące wcześniej, w listopadzie dwa tysiące siedemnastego roku, Rada Miejska Poznania postanowiła, że w roku następnym każda kolejna ulica, skwer, miejsce, które należałoby upamiętnić, będzie poświęcone kobietom. Kobietom, czyli Polkom.
Oczywiście jedenaście kobiet, Polek, które związane są z poznańskimi skwerami. O nich dzisiaj chcemy opowiedzieć. Od czasów średniowiecznych, o królowej praktycznie pięciu państw, o czasach późniejszych, czyli wiek dziewiętnasty, o zasłużonych kobietach em, związanych z pomocą dla innych, o drugiej wojnie światowej, kobiety drugiej wojny światowej, o kobiecie, która miała pierwsze prawo jazdy w Wielkopolsce oraz zakończymy na temacie typowo muzycznym. Od kogo zaczniemy?
Od Sygrydy Storady. Tak, czyli no przyjmijmy, że Świętosława, bo mówimy o okresie wczesnośredniowiecznym, gdzie w zasadzie niewiele rzeczy pewnych na sto procent bezdyskusyjnie, no bo wiadomo, jakie źródła wtedy powstawały, a z których dziś korzystamy.
Sygryda Storada, czyli Świętosława. O, no tak.
Yy, Przyjmuje się, powtarzam, przyjmuje się, że Świętosława była córką Dobrawy i Mieszka Pierwszego, siostrą Bolesława Chrobrego, urodziła się około dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, została wydana za mąż za króla Szwecji Eryka Zwycięskiego.
Bolesława Chrobrego.
Z tym, że znowu sytuacja Skandynawii w tamtym czasie nie była taka prosta, bo głównym państwem rozgrywającym w tym czasie była Dania. Dzisiaj stosunkowo niewielka. Nie, <laughs> wystarczy...
To był jedenasty wiek przecież, tak?
No jedenasty wiek.
Dziesiąty, jedenasty wiek.
No flagi skandynawskie z charakterystycznym krzyżem wzięły się od flagi duńskiej. Sygryda Storada bardzo szybko sobie zyskała bardzo mocną pozycję na dworze. No i później ze względu na zmiany dynastyczne, na przemiany pokoleń, jeżeli tak można powiedzieć, zmieniała mężów, ale zyskała sobie opinię wyjątkowo twardej, zdecydowanej, a przy tym mądrej królowej.
Dumna, bo Storada to znaczy dumna, pewna siebie kobieta, matka królów przecież.
Storada dumna. Stora, tak. Matka królów przede wszystkim była matką dwóch królów, ale przede wszystkim była matką Kanuta Wielkiego.
Haralda i Kanuta Wielkiego, króla Anglii.
Haralda i Kanuta Wielkiego, który podbił później Wielką Brytanię. W związku z tym można dzisiaj powiedzieć, że Sygryda Storada była królową Danii, Szwecji, Norwegii i Anglii.
A skwer, o którym mówimy, znajduje się przy ulicy Bydgoskiej, Gdańskiej, tu niedaleko na Śródce.
I przenosimy się do osiemnastego dziewiętnastego wieku. Wspomnimy tutaj o kolejnych kobietach. Znajdujemy się na skrzyżowaniu Reymonta Chociszewskiego a Grochowska. Jest tutaj skwer, który upamiętnia bardzo ważną kobietę. Początkowo nie wiadomo, jak ten nazwać, jak nazwać ten skwer. Znajduje się tu szkoła podstawowa numer dziewięćdziesiąt imienia Władysława Zamoyskiego, więc propozycja była taka, żeby nadać imię tego skweru Władysławowi Zamoyskiemu. Ale radni ustalili po kilku tam e, rozmowach, że jednak będzie Maria Zamoyska, czyli córka Władysława Zamoyskiego, generała i Tytusa, Zamojskie, Tytusa Działyńskiego i siostra słynnego Władysława Zamoyskiego, czyli tego, który kupił Zakopane, prawda?
Siostra generała Władysława Zamoyskiego. Tak, tak.
Te tereny Zakopane i Morskie Oko. Ale co więcej wiemy o Marii Zamoyskiej?
No, Maria Zamoyska była wnuczką Tytusa Działyńskiego i Gryzeldy Celestyny Zamoyskich i siostrą Władysława Zamoyskiego, słynnego Władysława, jednego z twórców Fundacji Zakłady Kórnickie. Maria Zamoyska była jedną z najbardziej szlachetnych postaci Wielkopolski tamtego czasu. Przede wszystkim wspólnie z bratem bardzo się zaangażowała w sprawy charytatywne. Wiadomo, że urodziła się w Paryżu, przyjechała dopiero po, po dwudziestu latach do Kórnika.
Po dwudziestu latach. Tam wychowała się w takim duchu patriotycznym, uczyli jej polskości, historii, geografii, tak?
Cała rodzina była silnie patriotyczna.
I przyjechała do Kórnika.
Przyjechała do Kórnika, założyła zakład dla chłopców, działała charytatywnie w sensie wychowania, szkolenia, kształcenia dobrych Polaków. No, z czasem doszło do tego, że zmieniła się, zmieniła się sytuacja w Cesarstwie Niemieckim. Zamoyscy musieli opuścić Kórnik.
To były lata osiemdziesiąte dziewiętnastego wieku.
Właśnie już, czyli nasilenie germanizacji, nasilenie kursu antypolskiego. Zamoyscy przenieśli się do drugich swoich dóbr, czyli do Zakopanego. Władysław Zamoyski, wiadomo, Morskie Oko, silna aktywność patriotyczna. Maria kontynuowała swoją działalność z Kórnika, z tym, że potem obydwoje znowu się znaleźli w Paryżu i tam pomagali polskim emigrantom, tym, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji na obczyźnie. Tam, tam właśnie między innymi Maria Zamoyska i Władysław Zamoyski udzielili pomocy bratu Józefowi Piłsudskiego.
Ona tak wędrowała między Zakopanem a Kórnikiem.
Tak, tak, tak.
Zmarła w Zakopanem w Kuźnicach, dzielnicy Zakopanego, czy części Zakopanego, ale spoczywa w Kórniku w krypcie.
Tak. Ale spoczywa w Kórniku.
Kolejną postacią, a zresztą dwie kobiety, które bardzo ważne e, zapisały się w historii e, Polski.
Dwie postacie.
Pierwsze kobiety, które otrzymy, otrzymały tytuł magistra farmacji, prawda?
Farmacja, pierwsze w ogóle na świecie kobiety, siostry Studzińskie.
Pierwsze, siostry Studzińskie, czyli Konstancja i Filipina. Ich skwer znajduje się przy skrzyżowaniu Krakowska a Strzelecka. Warto o nich też wspomnieć. Jedna związana z Poznaniem, bo w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym otrzymują ten tytuł magistra z U J u.
Pierwsze kobiety, pierwsze w ogóle kobiety, które uzyskały tytuł magistra Farmacji, yy, zresztą eksternistycznie na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Farmacji. I w tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku przybywa Filipina do Poznania. Klasztor Zgromadzenia Miłosierdzia, dobrze powiedziałem?
Tak czy tak, Miłosia, czyli Szarytek, sióstr Szarytek.
Tak? Szarytek, tak. Więc trzy kobiety, które upamiętnione są na skwerach poznańskich. Czas drugiej wojny światowej to czas bohaterów i bohaterek. I taką bohaterką jest Irena Bobowska. Skwer, który znajduje się na ogrodach przy skrzyżowaniu Dąbrowskiego a, a Przybyszewskiego, jest, upamię- upamiętnia bardzo ważną postać.
Przybyszewskiego.
Dziewczyna, która miała tylko dwadzieścia jeden lat. W wieku dwóch lat straciła możliwość chodzenia, choroba Heinego Medina, czyli była przykuta do wózka.
Heinego Medina, tak.
Miała możliwość gdzieś chodzenia z szynami, ale żyła w bardzo trudnych czasach, czasy drugiej wojny światowej, działała w konspiracyjnej takiej części, tworzyła czasopismo Pobudka chyba, tak? Tak, Pobudka.
Pobudka, tytuł Pobudka.
Więc Niemcy ją schwytali, przesłuchiwali, najpierw trafiona, wrzucili ją do Fortu siódmego, tam przesłuchiwana i torturowana, potem do więzienia we Wronkach, następnie przeniesiona, przewieziona do Berlina, do tak zwanego więzienia Moabit i tam w tragicznych e, sytuacjach, w tragicznych losach ścięta praktycznie, ścięta.
Została stracona. Tak, Plötzensee.
Więc Irena Bobowska, pseudonim Nenia bodajże, chyba tak rodzice do niej mówili, Wydra do niej też się mówi, tak więc wybitna postać, smutna i tragiczna, bo teraz chcemy powiedzieć Państwu o losach drugiej wojny światowej.
Należała do Wojska Ochotniczego Ziem Zachodnich.
Ale jest jeszcze inna kobieta, dziewięćdziesiąt osiem lat żyła, to Irena,
Tak. Irena Sendlerowa. Postać, która szczególnie jest intensywnie czczona w środowiskach żydowskich, bo była do tego, były do tego podstawy. No w końcu należała do grona sprawiedliwych wśród narodów świata. Kobieta, która już w okresie międzywojennym, w czasie studiów, przeciwstawiała się gettu ławkowemu, ostentacyjnie siadała między koleżankami i kolegami żydowskiego pochodzenia. W okresie okupacji należała do sekcji, która zajmowała się udzielaniem pomocy, ratowaniem dzieci żydowskich z organizacji pomocy Żydom Żegota. Wiele osób, wiele dzieci żydowskich z getta warszawskiego zostało przez niej, przez nią uratowanych.
mówi się, że około dwa i pół tysiąca.
Tak, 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 to partiami jakby przez pewien czas nawet była aresztowana, przesiedziała się w Alei Szucha, udało się ją y, wykupić. Wróciła do swojej do, dotychczasowej działalności, przeżyła drugą wojnę światową. Po wojnie też była y, akceptowana jako i osoba, która zajmowała się działalnością charytatywną, i jako osoba silnie związana ze środowiskiem żydowskim. Do dzisiaj, do dzisiaj Żydzi szczególnie ją czczą. W latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące ósmym dwukrotnie była typowana do pokojowej Nagrody Nobla.
I dlatego skwer imienia Ireny Sendlerowej znajduje się w poznańskiej dzielnicy żydowskiej.
W pobliżu synagogi, w pobliżu synagogi, tak, tak, tak.
Tuż przy synagogi, tak, na Garbarach, tam jest e, miejsce, które upamiętnia właśnie Irenę Sendlerową.
Wielce szlachetna postać.
Na ulicy Dąbrowskiego a Kochanowskiego jest kolejny skwer z dwa tysiące osiemnastego roku, który upamiętnia trzy bardzo ważne kobiety. Panią Kapturską, panią Sobańską oraz kobietę, która urodziła się w Ochorowie, Uchorowie niedaleko Murowanej Gośliny, to pani Helena.
Pani Helena Przybyłek, tak, która po...
Z czym one związane?
Tak, no po... właśnie pani Przybyłek poniosła największe konsekwencje tego, co się później wydarzyło. Po prostu mówimy o y, wydarzeniach około godziny trzynastej czternastej dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, czyli poznański protest, wydarzenie, które odbiło się wyraźnym echem w dziejach nawet Polski.
Bo ten skwer nazywa się Skwerem Trzech Tramwajarek.
Tramwajarek, po prostu tą ulicą właśnie, ulicą Kochanowskiego, w tym czasie ruszył pochód protestantów, y, którzy sprzeciwiali się temu, co się dzieje w kraju, y, w kierunku budynku Urzędu Bezpieczeństwa przy ulicy Kochanowskiego. Y, w tym pochodzie szły trzy tramwajerki, które rozwinęły polski sztandar narodowy. Z okna budynku bezpieki padły strzały, które doprowadziły...
Z karabinu maszynowego. Tak się przynajmniej mówi.
To było, przyjmuje się z pistoletu maszynowego.
Tak.
W każdym razie pani Przybyłek została ranna w obydwie nogi. Potem poniosła ciężkie konsekwencje zdrowotne. Jedna noga musiała być amputowana. Znalazła się w bardzo ciężkiej sytuacji, tym bardziej, że żadna z tramwajarek już nie wróciła do pracy w komunikacji miejskiej. Obydwie ponosiły konsekwencje prawne. Obydwie były, obydwie te, które nie były ranne, poniosły konsekwencje prawne, zawodowe, już nie były w stanie normalnie pracować.
Bo pani Helena opuściła Poznań i ruszyła pod Kalisz. W Magdalenowie jest pochowana. No, w pięćdziesiątym siódmym roku straciła nogę, miała rentę i tak sobie do końca życia żyła właśnie tam. Co prawda Urząd Bezpieki cały czas ją kontrolował.
Cały czas wszystkie trzy były inwigilowane.
A jeżeli mówimy tutaj o tramwajach, mówimy o kołach, to jeszcze powiedzieć trzeba o jednej, jednej osobie, Klementyna Śliwińska. To kobieta, która jako pierwsza w Wielkopolsce zrobiła prawo jazdy w tysiąc dziewięćset czternastym roku.
W dziewięćset trzynastym.
tysiąc dziewięćset czternastym roku.
Ja słyszałem, że trzynastym.
trzynasty? No dobra, jeden lub drugi rok, ale co ciekawe, w trakcie egzaminu podobno potrąciła krowę, ale egzamin zdany e, i mogła jeździć.
<laughs> Nieważne.
Była pionierką automobilizmu w Poznaniu, e, stworzyła w ogóle tą nazwę.
Tak. Aeroklub, nie aeroklub, właśnie, bo nie latamy, tylko jeździmy.
Tak jest. I brała udział często w rajdach dla pań.
Aer... Automobil Klub Wielkopolski.
Pierwszy rajd trzysta kilometrów, nie wyszło jej zbyt dobrze, jechała samochodem Tatra. Drugi rajd, kolejny rajd, w którym uczestniczyła i zajęła już drugie miejsce, to rajd tysiąc, ponad tysiąc kilometrów. Bardzo ważna postać, pochowana w Poznaniu, e, więc tu pochodziła ze Śmigla. Klementyna Śliwińska.
Wypożyczała samochód Janowi Kiepurze.
Na Placu Wolności miała wypożyczalnię samochodów, tak, w latach trzydziestych.
Panie Marku, myślę, że o ostatnich dwóch kobietach moglibyśmy śpiewająco powiedzieć, prawda?
Tak, tak, bo rzeczywiście śpiewały i to jak?
Tak, znajdujemy się przy ulicy Fredry i Wieniawskiego, a tu skwer Antoniny Kaweckiej.
Tak.
Sopran, mezzosopran, primadonna Teatru Wielkiego.
Mezzosopranistka, primadonna Teatru Wielkiego, jedna z najwybitniejszych polskich śpiewaczek operowych, mająca w dorobku ponad czterdzieści kreacji, wspaniałych kreacji.
Halka, Otello, tutaj Aida, Toska, no można wymieniać, tego było sporo.
Tak, klasyka, klasyka operowa i to w skali europejskiej, w skali europejskiej. Antonina Kawecka, która y, była początkowo związana z y, y, Filharmonią Śląską, z Operą Śląską. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku przeniosła się do Poznania i była tutaj aż do końca życia.
Wykształciła mnóstwo osób, prawda, w tym kierunku.
Wykształciło bardzo wielu artystów, bardzo wielu śpiewaków. Mieszkała przy ulicy Libelta jeden. Osoba o niesamowicie silnej osobowości o, prywatnej, narzucająca pewien dystans, a jednocześnie bardzo sympatyczna i naturalna. To była, to był ktoś. Antonina Kawecka to był ktoś. To była dama.
Pochodziła z Warszawy, pochodziła z Warszawy, ale pochowana jest w Poznaniu na Junikowie.
To była dama. Tak. No a druga osoba to już lżejsza muza.
Druga osoba to już e, skwer, który powstał w dwa tysiące szesnastym, bo pani Antoniny Kaweckiej to jest ten rok dwa tysiące osiemnasty, ale dwa lata wcześniej powstaje skwer upamiętniający postać, o której już mówiliśmy w naszych odcinkach, to Ada Adrianna Rusowicz.
Tak. Rusowicz.
Tak, to jest wielka postać muzyki lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, Niebiesko-Czarni, wokalistka właśnie tego zespołu, e, związana troszeczkę z Czesławem Niemenem.
Rusowicz. Z Czesławem Niemenem, a mężem był Wojciech Korda.
Tak, a córką jest Anna Rusowicz, obecna piosenkarka, wokalistka, e, znana z muzyki bardziej dzisiaj współczesnej. Panie Marku, jak tu podsumować? jedenaście kobiet, każda z innej bajki.
jedenaście kobiet, ale jakich kobiet? Kobiety z różnej bajki, ale wyjątkowe.